Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na wojowniku i spróbujemy sobie tutaj coś podziałać. Dzisiaj dostaliśmy 2,5 tysiąca odłamków, więc bardzo fajnie. Jutro nieśmiertelka z kalendarza i już zbliżamy się do nowego poziomu, także powolutku do przodu. A ja przypominam o łapeczce w górę, przypominam o komentarzu dla zasięgu. Oczywiście subiku, jeśli go jeszcze nie macie. No i również linki w opisie, fundusz i dla widzów. Także nie ma co, lecimy, zaczynamy, odbieramy sobie wartę 60, 21 milionów. Coś mi się tu pokazało 65 milionów, ale to pewnie uwaga się zaczytało. 65 milionów, właśnie tak się nawet zdziwiłem, że tak dużo. To event Golda czy co? No nieważne, ważne, że odebraliśmy sobie warciochę, możemy przejść, zobaczyć, jakie mamy podstawowe czynności tutaj do zrobienia. 3 piwa w karczmie, spoko. Coś musimy wrzucić do toalety i może to będzie nawet ten przedmiot, żeby sobie go rozmontować od razu. Na pewno też możemy sobie rozmontować ten przedmiot, myszka nam pozwoli, bo tutaj widzę, że klikam, a ona klika 30 razy. Buty są do kociołka, więc od razu przejdźmy do kociołka i sobie wrzućmy, o tu jeszcze mam jakieś buty po 10 milionów, bardzo fajnie, pozbywamy się tych ostatnich rzeczy za 10 milionów z tornada. No, teraz to już chyba nam za dużo tych itemów tutaj nie zostało. To 96 odłamków to raczej sobie jeszcze też montujemy, chyba że będziemy mieć tutaj coś lepszego. No i mamy 144, więc jak najbardziej. W sumie nie spojrzałem, ile to kosztowało, no ale dobra, już nieważne. To sobie na pewno też wyrzucimy, to rozmontujemy, będzie. Dobra, to <clears throat> w miarę ułożone i możemy zobaczyć, co my tu mamy. <clears throat> Broni już plus 10, ale na razie i tak jeszcze nie będziemy wymieniać. Zobaczmy, jak u Barbara to wygląda. Plus 16 to i tak też nie jest źle. Idziemy na koło tak naprawdę teraz. Zobaczymy, co z koła dostaniemy. Może coś ciekawego. Cytryna, fajnie się zaczyna. Jakiś goldzik, trochę grzybów, jakiś item, 9 grzybów już. Gdzie 12, czy nie będzie? Chyba nie. Ale 9 to też jest spoko. Tutaj jakiś item na rozmontowanie na jutro.
To też bardzo przyjemnie. I co? Pupile. No, dzisiaj będzie problem chyba z karmieniami, z tego co widzę. Tych karmień nie mam tutaj za dużo. Dzisiaj jest dzień ognia, więc może nam się uda wygrać. Dobra, lecimy tutaj żółwik. Na pewno 3 karmienia. Syrenia też tylko jedno niestety, bo 37 śliwek zostaje dla żółwika na później. Chyba że coś dostaniemy z awki. No i mamy Devilofa. 1104 karmienia w ogniu. Niby wszystko mamy lepsze, ale to nie znaczy, że wygramy, więc pójdźmy po prostu ogień na ogień. Może się uda. Tutaj coś przyspieszyła ta animacja. To. Ognik 4, chomp 37, Geniut 100. Okay. Z Kogeniuta poszedł w pirodliszkę. To też ciekawe. No i ciekawy jestem też, czy uda nam się to wygrać. No bo na razie nie wygląda obiecująco. Rozpir musi tutaj naprawdę dużo podziałać. Ciężko będzie. Połowa rozpira na całego. Musimy używać sporo, sporo bloków. Musimy dużo krytykować. Raczej niemożliwe to jest. No dokładnie, więc przegraliśmy. I tak jak mówiłem, mimo że mamy lepsze pety, to i tak możemy przegrać. Więc tutaj niestety, ale tak się zdarzyło. No możemy sobie rozdać te staty, które już mieliśmy za wiedźmę i za koło. I przejdźmy teraz do ataku na arenie. I nawet udało się dość szybko to wygrać. No i lecimy z awką. Awka oczywiście na goldzika. Tutaj oczywiście zbierać jakieś śmieci. Mam nadzieję, że nie będzie ich jednak bardzo dużo. Chyba że ewentualnie będziemy dostawać tutaj jakieś buty, które od razu będziemy sprzedawać do wiedźmuchy. Więc tak to mniej więcej liczę, że będzie wyglądać, chociaż na razie nie wygląda to nic. No i też na pewno chciałbym wspomnieć na dzisiejszym odcinku o tym, że niestety, ale w tym roku znów nie będziemy mieć zespołu w Lidze Mistrzów, bo niestety Legia przegrała u siebie swoje spotkanie z Dynamem Zagrzeb 1-0 i odpadła z tego Z trzeciej rundy kwalifikacji do Ligi Mistrzów. Boże, co ja klikam? Chcę wejść do pupili. Proszę wejść do pupili. Chcę nakarmić syrenie. Dziękuję bardzo. W końcu coś się mi udało. No i dobra, wracając. Legia niestety odpada. Nie wiem, czy już ma zapewnione automatyczne przejście do fazy grupowej Ligi Europy, czy jednak będzie musiała grać jeszcze w kwalifikacjach. Właśnie nie mam pojęcia, nie pamiętam kompletnie, jak to miało wyglądać. Czy to miało być po trzeciej rundzie, czy po czwartej rundzie kwalifikacji to zapewnienie bezpośredniego awansu do Ligi Europy. Jak ktoś tam pamięta, może dać znać, bo ja szczerze powiem, że kompletnie nie pamiętam. Tutaj truskaweczka jeszcze napadnie. Więc tutaj tak mniej więcej się to prezentuje. Ciężko, ciężko z tymi polskimi zespołami, żeby w tej Lidze Mistrzów sobie poradziły. Dostaliśmy też dosyć ciężkiego przeciwnika tak naprawdę. Ale co zrobić? Co jest dzisiaj z tą grą? Halo? Może ja bym chciał pograć dzisiaj, a nie tylko popawala nam kompletnie nic robić. O, dziękuję. W końcu coś się udało zrobić. W końcu weszło, mogę kliknąć sobie awkę. Na szczęście. Oj, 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 dzisiaj to będzie bardzo, bardzo kiepski odcinek, tak mi się wydaje. Skoro tak tu muli ta gra dzisiaj, to mega tragedia. Nie wiem, jak zrobię tutaj awkę. O Jezu, to jest ciężka, ciężka sprawa. Jeszcze podejrzewam, że to wszystko odbije się na jakości filmu. Mam nadzieję, że mimo wszystko nie. Ale coś czuję, że będzie lipa. Coś czuję, że będzie lipa i mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo to nie jest całkowicie z mojej winy. No bo jak widzicie, no staram się robić najlepiej wszystko jak mogę. Dostajemy truskawkę. A tu widzicie, co się dzieje. Nie pozwala mi tu gra nic nie zrobić lepiej mogę. Tym bardziej sprzęt też powoli odmawia posłuszeństwa i jeśli coś szybko nie ogarniemy, to będzie problem.
Tutaj mniej więcej tak to wygląda. Myślę, że możemy sobie strzelić tę siódemkę. Nawet nie wiem, który to jest pasek. To jest pierwszy pasek. Boże. To jest tragedia. Ja wam powiem, tragedia w tym czasie, gdzie robimy ten jeden pasek, to już powinienem mieć spokojnie zrobione dwa. Spokojnie. Albo nawet kończyć trzeci. Ja nie wiem, co dzisiaj jest z tą grą, ale to jest istna tragedia, żeby nie powiedzieć gorzej. Więc no, musimy się tutaj dzisiaj jakoś przemęczyć. Mam nadzieję, że się to uda. Tutaj odbierzemy sobie od razu plakat i lecimy dalej. Milion za milion, 5 za 5. No i dzisiaj mamy co? Dzisiaj mamy środę, więc dzisiaj polskie zespoły w lidze konferencji chyba nie grają. Dopiero jutro. Zobaczymy też, kto tam awansuje do dalszej rundy Ligi Mistrzów, czy to już jest ta czwarta runda. Ja już się kompletnie pogubiłem ostatnio z tym liczeniem tych rund. Raz są 3 rundy kwalifikacyjne, raz 4 rundy kwalifikacyjne. Ciężko dojść za nimi. Najważniejsze jest to, że już w końcu nie ma liczących się bramek podwójnie na wyjeździe. To jest najważniejsza rzecz. I też koniec spekulacji o tym, gdzie Leo Messi zagra w przyszłym sezonie. No bo już wszystko wiadomo. Messi zagra w PSG, więc PSG będzie miało naprawdę solidną paczkę w tym sezonie. Solidny atak. No, myślę, że ciężko ich będzie trzymać. I tutaj przewiduję, że mogą w tym sezonie Ligę Mistrzów wygrać. To jak co, ale z takim zespołem to byłby grzech, gdyby nie wygrali Ligi Mistrzów. Tyle tylko powiem na ten temat. No, jeśli nie wygrają, to dla nich mega kiepskie. To wygląda. Damy dalej awencję. Możemy tutaj sobie ciapnąć to. Dwójka za 3,5. Ciapnąć. 10 za 14 na pewno dużo lepsze niż dwójka za milion.
Weźmiemy. Tutaj siódemka za 10 jak najbardziej. A do poziomu to jeszcze bardzo, bardzo daleko. Bardziej, że już zmieniliśmy swoje taktyki expa. Więc podejrzewam, że za te 4 dni dopiero ten poziom będziemy mieli. To z kalendarza. Chociaż może i w tym samym czasie wbijemy dwa poziomy. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle nam szło. Teraz już kompletnie nie patrzę tutaj, jaki tutaj jest exp, tylko bardziej patrzę na to, jaki jest gold, żeby troszkę tych statystyk nadrobić. No bo mimo wszystko gdzieś grając pod tego expa straciliśmy dość sporo tych statystyk. Ale to nie znaczy, że wyjdziemy na tym źle, bo będziemy sobie klikać lochy, czyli za jakieś pół roku. I wtedy dogonimy tam tych zawodników levelem. A teraz nadrabiamy sobie staty. Więc przez te pół roku mam nadzieję, że nadrobimy troszkę stat, że będzie nam to dane. I będziemy w miarę sensownie wyglądać wtedy podczas już ostatecznego pojedynku. Będziemy się już powoli zbliżać do tego 500 poziomu. Tutaj weźmiemy dyszkę znowu z jakimiś rękawicami. Nie wierzę, nie wierzę. Mam nadzieję, że to tylko chwilowy błąd. Na szczęście ruszyło, ale to jest naprawdę tragiczny odcinek, ale i tak go muszę wrzucić, bo nie zdążę nagrać kolejnego. Boże, to ja mam tu wyrzucić teraz, żeby było ok. Powiedzmy, wyrzućmy to i kończmy tą mawkę w końcu. I mam nadzieję, że to już wszystko odpuści dzisiaj i jakoś w miarę sensownie zakończymy ten odcinek. Bo to jest tragedia. Ja nie wiem dlaczego ostatnio wszystko śmigało pięknie, a dzisiaj mafia posłuszeństwa. Tutaj co dostaliśmy? A, wyrzućmy to. Wiem, że na wieszak powinienem coś tam wrzucić jeszcze.
Chodź tu. Mamy dwie rzeczy na wieszak i teraz będziemy mieć trochę spokoju. Piątki nie weźmiemy. I znowu rękawice. Kupieli dzisiaj z tymi itemami normalnie, ale w sumie to dobrze, bo niedługo będzie kowal, więc 15 itemów się rozładuje. No i tak. Mam nadzieję, że będę w stanie to wam pokazać. 7 za 10. Wyjmij się. Jo. Wyrzućmy hełmik. Kończmy tą mawkę. Super. Nie chciałem kończyć w ten sposób samymi siódemkami. Ale jak już dają same siódemki, to szkoda. Dobra, to machnijmy sobie już wartę. Niech ta warta tutaj działa. Wydajmy sobie wszystkie staty. Dobra, pięknie. Ręka, a ręce spróbujmy Enforce'a. Jak zwykle z nim jest mega ciężko. 2 minuty mamy do walk pupili, więc idziemy na hazardzistę. Ile nam gra pozwoli. I zobaczmy, co tutaj wygramy. W ogóle coś wygramy. No już mamy 5 klepsydr. To jest już szał. Okej. Może jakiś kamień. Dziękuję. Jakieś odłamki. Niestety. Dusze. Może jednak klepsydry. Dobra, super. Gra nam się zwróciła. Tutaj może drewno. Super. Odłamki, nie odłamki, tylko klepsydry. Super. Znowu klepsydry. Okej. Złota nie chcę. Weźmy klepsydry jeszcze raz. Ok. I na koniec kamień. Dobra. Nie udało się, ale trudno. Możemy sobie przejść tutaj do twierdzy. Zebrać 4 miliony expa, którego nie odebrałem wcześniej. Za 10 dni kopalnia klejnotów na poziomie 30. Tutaj za jeden dzień bo kopalnia złota na poziom 25. Tam powiedziałem kopalnia złota czy kopalnia klejnotów? No nieważne, kopalnia klejnotów na poziomie 30, kopalnia złota na poziomie 25. Więc tak to mniej więcej wygląda. W gildii możemy sobie zaatakować pupila. Sześciogłowa hydra nadal, ale już zbliżamy się do pokonania jej, więc powolutku.
do przodu. Więc dobra, to mamy zrobione. Tu możemy sobie zaatakować górę Olimp. I tak nie pokonamy Zeusa jeszcze w tym momencie, ale zawsze dla Was na odcinku będzie. Więc dobra, jeszcze tutaj super salat. 904 karmienia, więc pójdziemy sobie ziemią, bo tu raczej nic nie powinno się nam stać. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Komp, czyli też w Kogeniuta. Komp 30 oczywiście. Geniut stuwa. Małki 52, Piroliszka, czyli też tutaj kolega w Piroliszkę z Kogeniuta przechodził. No i Rokitek, Jęzognix. I zaraz powinien być koniec tej walki. Dać radę. Dobra, po Jęzogniksie to teraz rozpir na dwóch naszych zawodników. Ma to być easy. Tylko ten rozpir tutaj coś się rozbrykał za bardzo. Musimy go ukrócić. Dobra, dwa krytyki, trzy krytyki. No to już teraz rozpir powinien być dość mocno skrócony. To jeszcze Tyrek jakiegoś krytyka władował. I drugiego. W końcu mamy wygraną. W końcu mamy wygraną, możemy karmić drugiego na 122 i powolutku lecieć do przodu. Także tutaj chyba wszystko już mamy zrobione, co chciałem. Co się nadenerwowałem na odcinku, to moje, przez ten sprzęt. Mam nadzieję, że już niedługo go wymienimy, chociaż nie zapowiada się, na razie mamy 12% celu, czy tam prawie 13%. Więc jeśli możecie, to wesprzyjcie cegiełką fundusz na nowy sprzęt. A my to zobaczymy jeszcze, czy coś mamy do zrobienia, ale chyba już wszystko zrobiliśmy, co możemy. No bo podziemia zrobię sobie wieczorem, bo być może In Your Face wbije poziom. Zresztą możemy zobaczyć, jak to wygląda, czy on wbije poziom, czy nie. Chociaż nie wbije poziom. Stwierdźmy, że nie wbije poziomu, ma dopiero połowę 453, więc tutaj na spokojnie go zaatakować już teraz. Nic nam się nie stanie. Więc spoko, to mamy już z głowy też, więc tak naprawdę zostało nam tylko bicie na arenie przeciwników na dzisiaj. No i walki pupili. To tyle.
Także w tym odcinku to tyle. Przepraszam Was jeszcze raz za taki odcinek. Mam nadzieję, że będzie się całkowicie... W sumie, co ja mówię. Mam nadzieję, że no, jakoś będzie się go